Trój, czwórka Gabor Żukowski, z piątką Adrian Duchnowski, z ósemką Igor, Igor Szczygieł, jedenastka Bożyn.
Madembo, z numerem czterdziestym pierwszym Marcel Obroślak. Natomiast skład zielono-czarnych.
Gospodarze zielono-czarni, zawodnicy ubrani właśnie Bartosz Pioterczak, Mateusz Książek i Bartosz Pikuła.
Olszewski
I właśnie w tej chwili rozpoczęło się to spotkanie, które prowadzi pan Piotr Rzucidło, asystentem na zielono-czarnych. Wydra do Imieli, zwrotna piłka do Wydry, Wydra i Kosejwao nie trafił w bramkę, Kołbon i, i nogami broni bramkarz, co tam się dzieje w polu karnym? Imiela, tam dopatrują się zawodnicy Stalówki ręki, no ale co tam się działo w polu karnym? Trzy przy nim Adam Imiela.
Wolnego.
W polu karnym Wydra, Szuszkiewicz i zamyka to wszystko Iwao. Kowalski i broni Kołotyłko. Celny strzał Kuby Kowalskiego, ale nadal Stal wywalczył piłkę Ziarko. Prawie wszyscy zawodnicy na szesnastce, na linii szesnastej. Brawo, ładny strzał Mariusza Szuszkiewicza. Soszyński, Kowalski, przy nich Igor Szczygieł, Kowalski. No i tam pomylił się bramkarz i Koseiwao umieszcza piłkę w siatce. dwudziesta piąta minuta, Stal jeden, Orlęta zero. Posłuchajmy trybun Stalowej Woli, jak Soszyński w walce z dwoma zawodnikami Orląt. Wysoki pressing Stalówki. Nadal Stal, Szuszkiewicz do Wydry i bramka, i bramka Kacper Wydra! dwa do zera, dwudziesta szósta minuta i spełnia się marzenie Kacpra Wydry. Strzela wreszcie bramkę przy Hutniczej. Brawo Kacper, brawo Stalówka!
Dzisiejszego dnia do tej chwili. Brawo Kacper i sunie kolejny atak Szuszkiewicz i Iwao. Iwao zawahał się Japończyk, szkoda tej Iwao. No i minutę później podwyższa rezultat Kacper Wydra. Wycofanie do Kowalskiego, Kowalski tam szuka Iwao i, i co? I piłka w rękach Kaspra Banach. Kołbon, Tomasz Kołbon, Kołbon, cały czas Tomek Kołbon i bramka! Adam Imiela umieszcza piłkę w siatce, trzydziesta czwarta minuta i trzy do zera dla Stali Stalowa Wola.
Trzydziesta czwarta minuta spotkania i trzecia bramka dla Stali. A strzelcem bramki grający z numerem dziesiątym
Banach, Kołbon, Tomasz Kołbon, Kołbon, cały czas Tomek Kołbon i bramka! Adam Imiela umieszcza piłkę w siatce, trzydziesta czwarta minuta i trzy do zera dla Stali Stalowa Wola.
Trzydziesta czwarta minuta spotkania i trzecia bramka dla Stali. A strzelcem bramki grający z numerem dziesiątym Adam! Adam! Adam!
Adam Imiela w trzydziestej czwartej minucie trafia po raz trzeci do bramki Orląt.
Kowalski, Kowalski. Tam dobre dośrodkowanie do Imieli, no ale górą rosły stopy.
Nie są
Zachwyceni tym, co widzą na świetnej tablicy.
sam
Adam Imiela, Imiela do Soszyńskiego, Soszyński. I myli się o milimetry Mariusz Szuszkiewicz. No doskonała okazja, aby po raz czwarty ucieszyć Soszyński.
Soszyński.
Do Iwao, Iwao przyjął na klatkę piersiową piłkę, ale nadal Stal. Szuszkiewicz i zablokowany ten strzał Mariusz
Huta Stalowa Wola, Sankion, M Z K, Miejski Zakład Komunalny.
Kowalski. Iwao główkował, no i tam niebezpiecznie Mariusz. No i goście będą mieli pierwszą okazję. Jest strzał w kierunku. Ponownie piłka do, trafia do Łukasza Soszyńskiego. Szuszkiewicz w polu karnym, Szuszkiewicz do Iwao i cztery do zera. Fantastyczna asysta Mariusza Szuszkiewicza, a Kosei Iwao tylko dopełnia formalności, trafiając piłką do siatki. Stal cztery, Orlęta zero. Wydra, Wydra do Dudy i Sławek Duda z głową. Olszewski i bramka, i Piotrek Rogala głową kieruje piłkę do siatki. Mija dziewięćdziesiąta minuta, zaraz dowiemy się, o ile dłużej pogramy w tym spotkaniu. O nic nie pogramy już więcej, bo właśnie w tym momencie sędzia Piotr Rzucidło zakończył to spotkanie.
Szanowni Państwo, sędzia Łukasz Kowalczyk zakończył spotkanie.
Stal po doskonałym spotkaniu wygrywa dzisiaj z Orlętami Radzyń Podlaski pięć do zera.
Dziękujemy gości za przybycie. Zakończył się wynikiem pięć do zera dla Stali Stalowa Wola.
Przypomnę, wynik otworzył Iwao, podwyższył na dwa zero Kasper Wydra, na trzy zero Adam Imiela, cztery zero to ponownie Kosei Iwao i wynik ustalił w siedemdziesiątej piątej minucie Piotr Rogala.
Bramki zdobyli w trzydziestej piątej minucie spotkania Kosei Iwao, w trzydziestej szóstej minucie spotkania Kacper Wydra, w trzydziestej czwartej minucie spotkania Adam Imiela, w sześćdziesiątej drugiej minucie spotkania ponownie Kosei Iwao i w siedemdziesiątej piątej minucie spotkania Piotr Rogala.
Dziękujemy Państwu za dzisiejszą transmisję, że byli Państwo z nami i zapraszamy za tydzień na mecz z Wisłą Sandomierz.
Już teraz zapraszamy na kolejne ligowe spotkanie Stali Stalowa Wola, które odbędzie się dziesiątego czerwca o godzinie dziewiątej.